Witajcie. 1 stycznia 2022 roku w naszym kraju zaczęły obowiązywać nowe stawki mandatów. 2 stycznia opublikowałem o tym film, w którym bardzo dokładnie opowiedziałem, co się zmieniło, jakie stawki mandatów obowiązują od tej daty, czyli od 1 stycznia bieżącego roku. W tym filmie powiedziałem Wam również, że w tym roku będzie jeszcze jedna ważna data, czyli 17 września, kiedy to jeszcze bardziej zostaną zaostrzone przepisy dotyczące karania kierowców w naszym kraju. Dzisiaj jest 17 sierpnia, czyli do wprowadzenia nowych przepisów został miesiąc. Jeśli chcecie wiedzieć, co się zmienia, zostańcie do końca filmu, postaram się bardzo dokładnie na ten temat Wam wszystko powiedzieć. Ja jestem Ursus Branko, a Wy jesteście na kanale Niedźwiedź rusza w świat. Zacznijmy od tego, że od paru dni na pewno jesteście bombardowani informacjami o tym, że te zmiany będą wprowadzane 17 września. Jesteście bombardowani przez wszelkiego rodzaju media, od Facebooka, przez strony internetowe czy przez telewizję. Ja również śledzę te wiadomości, te informacje i wiem doskonale, że media podają bardzo skrócony obraz tego, co się zmieni, a już na pewno nie podają podstawy prawnej ani tego, gdzie się pojawiają na chwilę obecną pewne wątpliwości co do tych zmian, które są na chwilę obecną jeszcze planowane. Zacznijmy od podstawy prawnej. Moi drodzy, to, co się zmieni 17 września, jest rozbite na 6, jeżeli dobrze liczę, 6 różnych aktów prawnych, czyli przeciętny Kowalski raczej do tego nie dotrze i będzie się opierał tylko i wyłącznie na przekazach medialnych lub tym, co powiedzą mu koledzy. Dlatego tak ważne jest, żebyście przekazywali rzetelną wiedzę wszystkim, którzy Was o to zapytają. Cały proces zmian systemu karania kierowców, mówię proces dlatego, że jak widzicie trwa to od 1 stycznia przez 17 września, a i to nie wiadomo, czy to będzie koniec, rozpoczął się 2 grudnia 2021 roku. Wtedy to w Dzienniku Ustaw została opublikowana tzw. nowelizacja ustawy Prawo o ruchu drogowym oraz kilku innych ustaw. Jak sama nazwa wskazuje, po pierwsze zmieniło się kilka zapisów w samej ustawie Prawo o ruchu drogowym, ale zmieniła się również ustawa o kierujących pojazdami, a także wprowadzono szereg zmian do kodeksu wykroczeń. Jednak ustawa to nie wszystko, ponieważ do ustawy muszą zostać ogłoszone odpowiednie akty wykonawcze, w tym wypadku rozporządzenia. I jednym z takich rozporządzeń, czyli tym, który zmieniał stawki mandatów, tutaj pozwolę sobie przeczytać, bo nie zapamiętam tego nigdy, jest rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów zmieniające rozporządzenie w sprawie wysokości grzywien nakładanych w drodze mandatów karnych za wybrane rodzaje wykroczeń. I ten dokument już Wam omawiałem w tym filmie z 2 z 2 stycznia. Ten dokument, moi drodzy, zaczął obowiązywać 1 stycznia, a opublikowany został 30 grudnia, czyli tak naprawdę 2 dni przed wejściem w życie tych zapisów. Jest jeszcze jeden dokument, jeszcze jedno rozporządzenie dotyczące punktów karnych, czyli tego, o czym chcę przede wszystkim dzisiaj, o czym chcę przede wszystkim opowiedzieć. Ale o tym dokumencie opowiem Wam za chwilę, kiedy dojdę do samych punktów karnych, dlatego że no to już jest bardzo ciekawa sytuacja na chwilę obecną. Ale przejdźmy, myślę, po kolei przez wszystkie tematy, o których chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Moi drodzy, 2 stycznia, kiedy omawiałem te mandaty, powiedziałem Wam, że 17 września wejdzie instytucja recydywy. Mówiłem Wam, że coś takiego się pojawi i faktycznie to wchodzi. To zostało wprowadzone do kodeksu wykroczeń. Taki zapis został wprowadzony do kodeksu wykroczeń z adnotacją, że będzie on działał od 17 września. Pozwólcie, że Wam przypomnę jeszcze raz, jak to brzmiało, że kierującemu pojazdem mechanicznym ukaranemu za wykroczenie określone w określonych artykułach, który w ciągu 2 lat od ostatniego prawomocnego ukarania popełnia to samo wykroczenie, wymierza się karę grzywny w wysokości nie niższej niż dwukrotność dolnej granicy ustawowego zagrożenia. I w tym rozporządzeniu, w którym zmienione zostały stawki mandatów, przy faktycznie niektórych wykroczeniach były podawane dwie stawki. Jedna była zwykłym tekstem, druga była wytłuszczonym tekstem i ona wynosiła dwukrotność tej podstawowej stawki. Ni mniej, ni więcej oznacza to tyle, że jeżeli w ciągu 2 lat od wykrytego wykroczenia, za które zostaliście ukarani, popełnicie jeszcze raz to samo wykroczenie, wtedy faktycznie policjant nałoży na Was mandat w wysokości dwukrotności tego podstawowego mandatu. I te wykroczenia to były te najbardziej poważne, te najbardziej niebezpieczne wykroczenia, czyli tam zachowania niebezpieczne względem pieszych, rowerzystów, ale także wymuszenia pierwszeństwa, przekroczenie prędkości czy wyprzedzanie w niedozwolonych miejscach. I o ile w przypadku na przykład niewłaściwego zachowania względem pieszych recydywa wynosiła już 3000, ponieważ podstawowy mandat to było 1500 zł, czyli recydywa 3000 zł, o tyle już na przykład mandat za powtórne przekroczenie prędkości powyżej 70 km na godzinę będzie wynosił już 5000 zł. Będzie bolało, dlatego trzeba będzie bardzo, bardzo uważać. Nie pamiętam w tym momencie i szczerze powiedziawszy nie chcę wydłużyć tego filmu, czytając jeszcze raz, które to były dokładnie wykroczenia. Natomiast w opisie tego filmu na pewno będzie link do tego rozporządzenia z mandatami, gdzie będziecie sobie mogli sami sprawdzić, które wykroczenia będą karane tą instytucją recydywy.
Punkty karne. Moi drodzy, no i dochodźmy do tego, co jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o punkty karne, tutaj rozporządzenie, które miało wprowadzać te zmiany w przepisach w punktach karnych, jeszcze nie istnieje. I to jest najlepsze. Jeżeli oglądaliście film z obowiązkowym wyposażeniem w Rumunii, to wiecie już, że bardzo nie lubię podawać informacji, które są albo niesprawdzone, albo nie mają źródła, albo nie mają konkretnej podstawy prawnej, czyli czegoś, na czym możemy się oprzeć co do faktycznego stanu danego tematu. Niestety w tym momencie muszę się opierać tylko i wyłącznie na poszlakach, no może nie na poszlakach, ale na projekcie rozporządzenia, ponieważ, tak jak mówię, dzisiaj jest 18 stycznia, o Boże, 18 sierpnia oczywiście, 18 sierpnia. Natomiast na stronie Rządowego Centrum Legislacji i wisi dokument, który się nazywa, przepraszam, już sobie wam pokażę, znaczy pokażę, już wam powiem, jak się to nazywało dokładnie, tylko sobie to otworzę. Już wam mówię. To jest projekt rozporządzenia. Już wam mówię dokładnie. Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji w sprawie ewidencji kierujących pojazdami naruszających przepisy ruchu drogowego. Tak się nazywa ten dokument. Przy czym datowany jest, jeżeli się otworzy z tego linku, który również jest w opisie tego filmu, datowany jest ten dokument w chwili, kiedy kręcę ten materiał na dzień 10 sierpnia 2022 roku. Czyli sprzed tygodnia jest projekt ustawy, projekt rozporządzenia, przepraszam. Rozporządzenia, które, przypominam, ma wejść w życie za miesiąc. Na chwilę obecną jest na etapie, z tego co tu jest opisane, uzgodnień międzyresortowych. Czyli nawet nie zostało skierowane do dalszej obróbki, do dalszych prac rządowych. Ma wejść, dlatego że to, o czym Wam wspomniałem wcześniej, czyli ta nowelizacja ustawy Prawo o ruchu drogowym, komentarze do tej nowelizacji na sztywno określały datę 17 września jako datę rozpoczęcia, datę wejścia w życie tych rozporządzeń. Rozporządzeń, których, przypominam, na chwilę obecną oficjalnie jeszcze nie ma. Nie lubię się opierać na takich dokumentach, ale to jest jedyne, co w tym momencie mam, dlatego na tym się muszę oprzeć. Moi drodzy, a co się zmienia faktycznie w punktach karnych? Zmienia się bardzo dużo. Po pierwsze, zmieniają się stawki punktów karnych, czyli wysokość punktów karnych za dane wykroczenie. I w tym momencie najwyższa ilość punktów karnych, waga punktów karnych za najgroźniejsze wykroczenia to już jest 15 punktów karnych, a nie 10, tak jak do tej pory.
W zapisach ustawy jest określone, że wykroczenia będą się sumowały, w sensie punkty karne za dane wykroczenia będą się sumowały, ale jeżeli ich ilość przekroczy 15 punktów, to kierowca, czy tam kierujący nie może, kierowca zostanie ukarany maksymalnie 15 punktami karnymi w momencie kontroli drogowej. Druga rzecz, która się zmienia, to fakt, że punkty są nadawane nie jak do tej pory na rok, ale na 2 lata. One będą usuwane z bazy, z ewidencji kierowców dopiero po 2 latach i tutaj uwaga, nie od daty wykroczenia, popełnionego wykroczenia, ale od daty albo zapłacenia mandatu w pełni, albo uprawomocnienia się wyroku sądowego. W związku z czym trzeba będzie teraz już pamiętać, że nie będzie się opłacało przeciągać w nieskończoność opłaty za mandat. Im później zapłacicie mandat, który otrzymaliście, tym później zostaną usunięte Wam punkty karne z Waszej ewidencji. Jeżeli będziecie chcieli grać cwaniaka i odmówicie przyjęcia mandatu karnego, znaczy źle się wyraziłem, może nie cwaniaka, ale jeżeli odmówicie przyjęcia mandatu karnego, licząc na to, że w sądzie wasze argumenty wygrają, a nie na przykład nie wygrają, bo policja będzie miała cięższy kaliber argumentów przeciwko wam i sędzia jednak was skaże za to wykroczenie, to punkty karne będą trwały przez 2 lata od czasu uprawomocnienia się tego wyroku. Czyli jeżeli załóżmy przez 2 lata będziecie się sądzić o mandat, to punkty karne będą ważne przez w sumie tak naprawdę 4 lata w tym momencie od daty wykroczenia, popełnionego wykroczenia, czyli tak naprawdę od daty uprawomocnienia się tego wyroku. I tutaj ciekawostka, jest jeszcze trzecia droga, kiedy można anulować wszystkie punkty karne, pozbyć się wszystkich punktów karnych. To jest sytuacja, kiedy zostaną Wam cofnięte uprawnienia. Nie wiem, czy będzie się Wam chciało iść w tą stronę. Niemniej jednak, jeżeli już, to w momencie, kiedy zostaną Wam cofnięte uprawnienia, zostaniecie skreśleni z ewidencji kierowców, wtedy automatycznie kasowane są wszystkie punkty karne. Nie sugeruję nic, ale może dla niektórych będzie to jakieś rozwiązanie, tylko że trzeba będzie wtedy od nowa robić prawo jazdy na wszystkie posiadane kategorie. Zwiększa się ilość punktów karnych, które można dostać, wydłuża się okres, na jaki zostaną one przyznane, natomiast na pewno nie zmieni się maksymalna liczba punktów karnych, które możemy na chwilę obecną posiadać. Pod tym względem nic się nie zmienia, czyli osoby, które mają prawo jazdy do roku, pierwsze prawo jazdy, przypominam, pierwszej kategorii do roku, mogą posiadać maksymalnie 20 punktów karnych. Przekroczenie tych 20 punktów karnych będzie skutkowało, tak jak do tej pory, cofnięciem uprawnień i koniecznością robienia prawa jazdy od początku. Natomiast w przypadku osób, które posiadają prawo jazdy dłużej niż rok, przekroczenie 24 punktów karnych będzie takim punktem, w którym zaczynają się większe kłopoty.
ponieważ wtedy tak samo jak i teraz będziemy kierowani na egzamin sprawdzający kwalifikacje dla każdej posiadanej kategorii prawa jazdy osobno. Na chwilę obecną część kierowców korzystało z pewnej furtki pozostawionej przez przepisy, a mianowicie korzystało z tak zwanego kursu reedukacyjnego, który można było odbyć raz, jeżeli dobrze pamiętam, na pół roku. On trwał ileś tam godzin i po odbyciu takiego kursu z naszego konta było skreślanych 6 punktów karnych. Wydaje mi się, że to było raz na pół roku. Niestety od 16 września nie ma możliwości odbycia już takiego kursu. Te przepisy zostały skreślone z ustawy Prawo o ruchu drogowym. Takie kursy już się nie będą odbywały, czyli kolejny bat na kierowców. Nie będzie się dało w żaden inny sposób tak naprawdę skreślić sobie pewnej liczby punktów karnych przed końcem tego dwuletniego okresu, na który zostały one nadane. Nowelizacja z 2 grudnia 2021 roku wprowadziła jeszcze jeden zapis w ustawie Prawo o ruchu drogowym. To był artykuł 100 AH, jeżeli dobrze pamiętam, który, znaczy on istniał, ale do niego zostało jeszcze dopisane kilka podpunktów i te punkty umożliwiają, albo inaczej będą umożliwiały przekazywanie towarzystwom ubezpieczeniowym naszego stanu punktów karnych, a także całej ewidencji naszych wykroczeń w celu rekalkulacji stawki ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej, czyli tego popularnego OC. W związku z czym im więcej będziemy popełniali wykroczeń na drodze, tym wyższe stawki OC będziemy płacili. Ale, moi drodzy, to miało wejść teoretycznie 17 września i wszystkie media o tym trąbią, że to wejdzie i że ubezpieczyciele będą dawali wyższe stawki. Problem polega na tym, że w przypadku tego zapisu nie była na sztywno określona żadna data, kiedy ten przepis tak naprawdę wejdzie. Jest tam zapisane, że ten przepis zostanie wprowadzony w życie, o ile albo kiedy warunki techniczne, nie pamiętam dokładnie jak to brzmiało, warunki techniczne umożliwią przesyłanie tych danych do towarzystw ubezpieczeniowych, a kiedy to nastąpi, będzie określone komunikatem ministra cyfryzacji. Na chwilę obecną takiego komunikatu nie ma. Jak mówię, jest 18 sierpnia. Teoretycznie taki komunikat, znaczy teoretycznie taki komunikat, po ogłoszeniu takiego komunikatu mamy 2 tygodnie na wprowadzenie tych zmian, czyli tak naprawdę w przyszłym tygodniu musiałby się ten komunikat ukazać. No nie, nie w przyszłym. Do końca sierpnia taki komunikat musiałby się ukazać, żeby od 17 września ten zapis wszedł. Czy wejdzie? Ciężko jest powiedzieć cokolwiek. Pamiętajcie, że jeszcze raz przypomnę, Rozporządzenie w sprawie mandatów, które miało obowiązywać od 1 stycznia, zostało opublikowane 30 grudnia. Rozporządzenie dotyczące punktów karnych, które ma obowiązywać 17 września, na razie jest na etapie konsultacji, więc czy taki komunikat się pojawi, czy nie, ciężko powiedzieć. W związku z czym ciężko powiedzieć, czy przepisy, czy towarzystwo ubezpieczeniowe od 17 września będą miały wgląd do naszej historii. Tak czy tak, łatwo nie będzie. Łatwo nie będzie, dlatego że po pierwsze te przepisy faktycznie się bardzo, bardzo mocno zaostrzają. Jest coraz większy bat na kierowców. Z drugiej strony będziemy karani również poprzez wyższe stawki od ubezpieczeń komunikacyjnych. Zakładam, że nie będzie to dotyczyło tam jednego czy dwóch wykroczeń, natomiast będą coraz bardziej karane te osoby, które faktycznie tych wykroczeń miały bardzo dużo. Trzeba uważać. Moi drodzy, trzeba będzie bardziej uważać, trzeba będzie jeździć zgodnie z przepisami. Niestety, stety lub niestety. Ja jestem za tym, żeby stety, bo jednak bezpieczeństwo jest najważniejsze na naszych drogach. Ale no, trzeba się będzie troszkę bardziej pilnować. Od 17 września jeszcze bardziej, dlatego że od 17 września w związku z tymi punktami karnymi będzie dużo łatwiej stracić uprawnienia. A jeżeli ktoś miał pełen alfabet w prawie jazdy, no to odzyskanie tych wszystkich uprawnień będzie go kosztowało naprawdę, naprawdę dużo. Kochani, uważajcie, bardzo Was proszę, uważajcie, zdejmijcie nogę z gazu, zwróćcie większą uwagę w okolicach przejść dla pieszych, bo to są te największe, najgroźniejsze wykroczenia w tym momencie. No i co, dajcie znać w komentarzach, jak znajdujecie się w tej nowej rzeczywistości, jak oceniacie te zmiany, które zostały wprowadzone, jak oceniacie te zmiany, które będą wprowadzone. Dajcie znać w komentarzu, czy zauważyliście, żeby cokolwiek się zmieniło po 1 stycznia, jeżeli chodzi o prędkości na naszych drogach, o bezpieczeństwo na naszych drogach. Jestem ciekaw tego, co zaobserwowaliście. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia. Cześć!